Witajcie. Właśnie mamy czas wakacji, czas podróży małych i dużych, czas y, odpoczynku i mam nadzieję, że też czas na przeczytanie dobrej książki. Jedną z takich książek, jaką chcemy Wam polecić z całego serca, jest publikacja Wielki Bój. Jest to książka, którą przeczytałam trzy lata temu i wywarła na mnie ogromne wrażenie. I choć budzi kontrowersje, to jednocześnie pokazuje nam y, przeszłość, przyszłość i teraźniejszość. Ukazuje kulisy rozgrywającego się wielkiego boju pomiędzy dobrem a złem. Jeśli jesteś ciekawy, czy Ty też bierzesz udział w tej wielkiej bitwie, przeczytaj tę książkę i dowiesz się. Ja już wiem i wiem, po której stronie chcę zawsze stać. Mamy dla Was takie cztery sztuki książek. Jeśli macie ochotę, napiszcie do nas. Taką książkę możecie też dać komuś w prezencie. Ja tak robię, ponieważ wiem, jaką wielką wartość ma w sobie. Być może znacie kogoś, kto lubi czytać dobre książki, dlatego zachęcamy Was, byście się nią podzielili. Również są nagrane audiobooki, które też, jeśli by ktoś z Was chciał wysłuchać sobie może w samochodzie, to też się do nas odezwijcie. Jesteśmy w stanie Wam zorganizować takie właśnie audiobooki. Mój mąż przesłuchał sobie całą tą płytę, jeżdżąc do pracy i też do domu wracał bardzo zaciekawiony treścią tej książki. Też dajemy w prezencie te publikacje. Być może Wy macie kogoś, z kim chcielibyście się podzielić, czy to właśnie formą pisaną, czy taką do wysłuchania. Także polecamy Wam, by dzielić się treścią. Mam też nadzieję, że są wśród nas ludzie, którzy już przeczytali tę książkę, ponieważ została wydana już w milionach egzemplarzy. Jeśli jesteście tutaj z nami, to podzielcie się opiniami na temat tej książki, co o niej myślicie, czy jest dla Was ważna. Jesteśmy też ciekawi Waszej opinii.